Cześć, miło, że wpadliście posłuchać trochę o filmach. Zapraszamy na odcinek, a to jest... Potencjometr urósł za bardzo.
Ta, o, No.
Nie mieścimy się w kadrze.
Mhm.
Fabelmanowie, nowy film Stevena Spielberga, który opowiada, można powiedzieć, o jego życiu. I teraz jest pytanie, jak to wyszło?
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Szerszeń, co myślisz?
Bardzo fajny. Ale no nie mogę zostać tylko i wyłącznie skończyć zdania na bardzo fajne, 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 fajne.
Dobra, dziękujemy.
E. Kurczę.
Jesus, k***a, ja
Mhm.
Orzeł.
E, straciłeś swoją szansę.
Ach.
Mm.
Na dobre życie, na miłość, ale, ale może jeszcze jakoś pół masz szansę.
Bo tu miast historii.
Oczywiście większość klasyków Spielberga widziałem w nowszych czasach. Tak, widziało się Ready Player One, mech, widziało się Most Szpiegów, może być. Lincolna się akurat nie widziało.
O.
Wiem.
Uuu.
Ale widziałem za to niedawno Abrahama Lincolna, Łowcę Wampirów.
A, to prawie to samo, to się zgadzam.
Prawie. I
To było na faktach oparte.
no, nawet nie wiesz, ile ci to rzecz rozjaśni. Serio.
No.
Przepraszam.
Opowiedz mi o opowiadaczach historii Fabelmana.
Mhm.
Dziękujemy za tłumaczenie.
Film jest ciepły na sercu. Zaskoczyłem się, bo Spielberg czasem potrafi popaść w taki swój, mm, swój świat, takie jak było w Ready Player One, takich postaci, które są bardzo przerysowane, takich naiwnych morałów i takiego braku kontaktu z współczesnym widzem. A może przez fakt tego, że Fabelmanowie są jak gdyby jego historią mm, osobistą, to w, czuć po prostu to tyle serca. To jest taka prosta historia o chłopaku, który za dzieciaka zobaczył je, jedna scena, jedna wizyta w kinie zmieniła całe jego życie. I obserwujemy jego drogę, to jak kino przychodziło do jego życia, później znikało, jak to wpływało na jego relacje z rodziną. I film się nazywa, nie, nie pamiętam jak się nazywa ten bohater, ale nazywa się Fabelmanowie, czyli rodzina. I relacje rodziny tutaj są tak pięknie ujęte. W ogóle casting, szczególnie casting jego wujka, który ma co nieco za uszami, to jest...
O. Remember.
No i o dziwo, jak powiedzmy na przykład, nie wiem, dajmy na to przykład naziści z Indiana Jonesa, to nie są skomplikowane postacie. To tutaj cała rodzina ma tyle odcieni szarości. Wszyscy, nawet szkolni um, bully.
Bully. Tak, no i będzie bully, już weszło do naszego języka.
Dobra, tu przetłumaczymy. E,
Typowe, typowe osoby gnębiące Maćka Orła.
Chyba ciebie.
Hej, miałeś tylko mnie mówić.
Zaraz Maciek Orzeł zacznie ciebie gnębić.
Jeszcze my cię pognębimy po programie.
Przepraszam, tato.
Mm.
Nie bij mnie.
What do you want? I want to teach you something, Porky. You like to learn new things, don't you?
Wracając do gnębicieli, no, oni mają jakieś swoje ciekawe odcienie ujęte w tym filmie.
One wróciły?
Ogólnie film opowiada o... Wydaje mi się, jest taki jeden główny motyw filmu, który można to bardzo fajnie podsumować. Czego każdy z nas chce od życia? Czego potrzebujemy?
Czego chcesz od życia?
A czego ty chcesz od życia?
To jest dobre pytanie. Ja też chciałbym wiedzieć.
Teraz bym zjadł donata.
O.
Is that the last donut with red, white, and blue sprinkles?
A później?
Donata z herbatą.
Za dużo kalorii, daj sobie spokój.
Trzeba mieć
Mm.
Um,
dobre, proste cele w życiu.
Nie, chciałbym oglądać więcej filmów jak Fabelmanowie.
jest taki jeden e, haczyk, który chciałbym, o który chciałbym zahaczyć.
Nie, nie ma żadnego haczyka.
E, West Side Story Spielberg zrobił dla swojego ojca. Wydaje mi się, że Fabelmanów zrobił dla swojej matki. E, ponieważ relacja głównego bohatera...
A kiedy zrobi coś dla mnie?
Nie wiem, jak zasłużysz, jak będziesz grzeczny. E, no, więc e, wydaje mi się, że ten film zrobił dla swojej matki i wydaje mi się, że tutaj w tym filmie najbardziej chciał zaznaczyć swoją burzliwą relację ze swoją matką działającą na nieporozumieniach i w pewnym momencie na zrozumieniu tego, że oczywiście możesz być bardzo dziwną osobą dla mnie, z dziwnym charakterem, którego ja sam nie akceptuję, ale w pewnym momencie chcę spróbować przynajmniej cię zrozumieć jako osobę. Chcę spróbować zrozumieć twój sposób działania, aby zrozumieć, że czasem szczęście nie polega na tym, aby czuć je w gronie, ale aby czuć je jako jednostka. I dużo, dużo ten film opowiada o szczęściu i w jaki sposób odczuwać szczęście i czy da się w ogóle odczuć szczęście, szczególnie w środowisku artystycznym, gdzie cały czas chcesz pędzić dla, za kolejnym projektem, za kolejnym filmem, za kolejną sztuką, za kolejnym utworem granym na fortepianie. Bohaterowie tego filmu pędzą pomiędzy swoimi własnymi marzeniami, a odpowiedzialnością roli społecznej, jaką jest właśnie rola rodzica, dziecka, syna, córki, brata, siostry. Um, I główny bohater, który jest jakby odzwierciedleniem młodego Stevena Spielberga, obserwuje ten świat, ale jakby nie uczestniczy w nim. Jak rodzice się kłócą, to on siedzi za rodziną i patrzy na nią, jakby to był kadr filmowy. I to jest tak piękne. To jest... O! Czysta sztuka.
This, this is art.
Przepraszam, że, ale to jest, to jest niesamowite. Ta, o,
Potencjometr urósł za bardzo.
No.
Nie mieścimy się w kadrze.
Mhm.
Jest, jest wiele takich pięknych kadrów Kamińskiego, w których no, główny bohater na przykład odkrywa um, tajemnicę relacji jego matki z, z najlepszym przyjacielem rodziny, gdzie siedzi z tą wielką lupą i e, każdym kadrem, który sobie przewija. O, o, przepraszam za, za już... Ale to jest piękne, to jest, to jest rewelacyjne.
Orzeł, co z tym Cinema Paradiso?
A, no to w Cinema Paradiso miałeś oczywiście tego głównego bohatera, który już... No, podobna historia, Zaciaka też złapał taki cykl do filmów, ale Cinema Paradiso, jakby to określić, mm, opowiadała takim jego romansie z kinem i taką jego d- drogą życiową. Cinema Paradiso było taką bardziej baś, <laughs> baśnią, to ciężko powiedzieć, taką opowieścią o małym chłopcu, który dorósł, niestety z biegiem czasu stracił ten kontakt z rodziną, ale opowiadał o takiej jak gdyby o emocjach, jakie wywołują w nas filmy. A wydaje mi się, że Fabelmanowie z kolei opowiada, jak próbujemy gdyby zawrzeć, wprowadzić, znaleźć swoje miejsce w życiu. Bo pojawia się w pewnym momencie taka bardzo ciekawa postać już dalekiego wuja, który no, no nie jest zbyt popularny w kręgach rodziny, ale on daje właśnie bohaterowi taką piękną przypowieść, że nikt nie będzie go wspierał, że musisz, że tak powiem, z tym walczyć. W przeciwieństwie do Cinema Paradiso, gdzie tam w zasadzie kino, kino łączyło wszystkich ludzi, a Fabelmanów kino nie łączy, kino teoretycznie próbuje pogłębić te relacje, ale tak naprawdę koniec końców z kinem zostaje tylko główny bohater.
Fabel... Tak, jakby w Fabelmanach problemem właśnie jest ta pasja, która trochę oddziela życie prywatne, rozdziela bohatera z, z, z jego właśnie roli społecznej, gdzie...
Mhm. Mhm. Szczególnie kiedy jest poruszony temat jego ojca i brata jego ojca, gdzie oni niby obydwoje robią w tej samej branży, ale powstaje przy tym masa różnych sprzeczności.
Tak, ja muszę, ja muszę to powiedzieć. Jest taki piękny moment w tym filmie i to jest jedna z ostatnich scen, kiedy widzimy bohatera i jego ojca w, w tym już w tej klitce mieszkalnej i kiedy ojciec przegląda te zdjęcia.
Mhm.
I jest taki moment, który wygląda jak żywcem, jeżeli chodzi o ujęcie, o zdjęcia, jak żywcem wyjęty z kadrów Idy czy Zimnej Wojny, gdzie jest po prostu tylko ta głowa z boku kadru i czysta, zielona pustka z jakąś półką naścienną.
Mhm. Mhm.
I to jest... Ach, Kamiński tutaj tak działa zdjęciami, to jest tak piękne.
Czyli powiedzcie, powiedzcie mi też coś takiego, czy ten film jest takim rodzinnym, ciepłym filmem, który warto obejrzeć? Tak, tak, tak rozumiem.
Mimo wszystko tak, mimo wszystko tak. Jest tam jednak ten, ten motyw rodziny, um, która stara się ze sobą spajać jak tylko się da, ale No pasja, pasja gdzieś tam przewyższa. Jednak ta rodzina pomimo wszystko, a przy okazji przynajmniej jeżeli nie cała rodzina, to pojedyncze osoby mają ze sobą dalej te ciepłe relacje, które jednak zostaną. Um, ta pasja przejdzie dalej, ale, ale te, te, te ciepłe relacje między co po kolejnymi osobami z rodziny dalej, dalej gdzieś będą. I to jest, to jest, to jest film rodzinny, tak.
Film jest,
Czy dostanie Oscara jakiegoś?
Pewnie, nie wiem, tak jak, tak jak zazwyczaj ze Spielbergiem ostatnio. Dostanie masę nominacji, ale ani jednego Oscara.
moim zdaniem, to zależy, wiecie, no nie można kompletować na zasadzie kminić, czy ktoś dostanie Oscara. To wszystko zależy od konkurencji, no bo jeśli...
Jak nie można, my to robimy.
No właśnie, jak nie można. Już powiedziałeś, nie można.
No co? Oj, chodziło mi, żeby poczekać na konkurencję. Niech oni pokażą pazurki. E, I ja uważam, że Fabelmanowie jest bardzo ciepłym filmem, ale to, co mnie urzekło, że są tam, e, dla ludzi, którzy obejrzą ten film, są sceny pokroju podnoszące na sercu w stylu mordowanie na scenie wojennej.
Rar.
To jest bardzo miłe. A są sceny, które, jak się zastanowicie, są niesamowicie takie przykre, jak scena z tornadem.
Mniej więcej dowiedzieliście się, co można się spodziewać po Fabelmanach. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to zapraszamy do kin.